Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku w ten no niestety bardzo deszczowy dzień. Wczoraj mieliśmy trzydzieści cztery stopnie i słońca bez końca, a dzisiaj niestety dwadzieścia jeden stopni, mega duszno, no i oczywiście pada deszcz. Próbowałam znaleźć gdzie indziej miejscówkę w domu, żeby dla Was nagrać, ale niestety jest bardzo szaro, bardzo ciemno, więc pozostałam na mojej stałej. Mam nadzieję, że te oddźwięki walącego deszczu o szybę nie, będzie, nie będą Was drażnić albo w ogóle nie będziecie ich słyszeć. Słuchajcie, dzisiejszy filmik jest e, na prośbę, e, ponieważ jakiś czas temu jedna z Was poprosiła mnie, e, czy mogłabym zrobić filmik o polecanych kosmetykach ogółem z Niemczech tutaj. Em, Z góry chciałam zaznaczyć, pamiętajcie, że to, co się u mnie sprawdza, co ja sobie chwalę, niekoniecznie musi się sprawdzać u Was. Także kupujcie kosmetyki z głową, kupujcie kosmetyki, które są do Was dopasowane. Em, niekoniecznie to wszystko, co się poleca. E, to taka moja pierwsza rada, e, ponieważ no jak wiecie, każdy z nas ma inną cerę, inne włosy i tak dalej, i tak dalej. To raz, a dwa, słuchajcie, na pewno ten filmik em, zostanie podzielony na kilka części, dlatego że jeżeli włożyłabym to wszystko w jeden filmik, byłoby tego za dużo, za długo by to trwało, nikt by tego na pewno nie chciał oglądać. Słuchajcie, kończę moje <laughs> nadawanie tutaj, zabieram się za prezentowanie Wam kosmetyków i na tapetę jako pierwsze pójdą kosmetyki z Balea, bo wiem, że bardzo Was to interesuje. I słuchajcie, ja mogę Wam tylko przedstawić tutaj rzeczy, które aktualnie albo posiadam, albo po prostu mam zatrzymanych kilka opakowań w jakichś tam innych celach. Niestety nie mam wszystkiego, co mogłabym Wam polecić, czy co chciałabym Wam polecić, ale też nie widzę sensu kupowania hurtem tego, jeżeli wiem, że aktualnie nie potrzebuję, bo mam jakieś inne zamienniki. Dobra, przechodzimy od razu do rzeczy. I jak mówię, <clears throat> od czego by tu zacząć? Może zacznę od włosów i zacznę od szamponów z Balea. Tutaj mogę Wam pokazać na przykład szampon z brzoskwinią i kokosem. Prezentuje się on tak o. I jest to szampon do suchych i zniszczonych włosów. Słuchajcie, te szampony po pierwsze są bardzo tanie, bo kosztują sześćdziesiąt pięć centów, więc to nie są wielkie pieniądze. I musicie sobie wyobrazić tak, że to nawet szampon, który nie kosztuje nawet czterech złotych. Zapachy tych szamponów są przepiękne. Zapach, zapachy tych szamponów są przepiękne, jak mówię. One nie zawierają silikonów. No i oczywiście jest masę różnorakich dostępne, więc myślę, że Warto się za nimi rozejrzeć. Słuchajcie, te szampony to są szampony do mycia, powiedzmy takiego codziennego, więc one nie mają jakiegoś efektu mega nawilżającego, nie sprawią, że jeżeli ktoś ma włosy bardzo zniszczone, to one nagle będą zdrowe, będą lśniące i tak dalej. Nie, to są po prostu zwykłe szampony, które e, możecie używać e, w każdym momencie, da, każdego dnia, ale nie dają jakiegoś wielkiego efektu e, nawilżania i tak dalej. E, jest też jeszcze seria szamponów, e, szamponów i odżywek, e, seria Oil Repair, e, której ja niestety teraz nie posiadam, ale są to takie brązowe tubki, które właśnie przepiękny zapach mają i to są kosmetyki, które pomagają. One są ciut droższe, ale też nie kosztują, nie wiem, nie kosztują na pewno dwóch pełnych euro, więc je także mogę Wam polecić. Jak mówię, to są takie ciemnobrązowe tubki. Na YouTubie już nieraz były pokazywane. Ja też wcześniej Wam w filmikach jakiś czas temu jeszcze je pokazywałam. Aktualnie ich nie używam, bo mam inne szampony, ale tamte także mogę Wam polecić. Dalej, z racji tego, że mamy lato, no lato jest jakie jest, ja wiem, że wy w Polsce aktualnie dzisiaj, kiedy ja nagrywam ten filmik, macie piękną pogodę, natomiast jak mówię, u nas nie jest zbyt fajnie. Ale kolejny produkt, który mogę Wam polecić z Balei, to jest taki spray dwufazowy, spray ochronny do włosów. To jest spray, który właśnie em, chroni włosy przed promieniowaniem słonecznym, e, sprawia, że te słońce nie wysusza jeszcze dodatkowo tych włosów. Em, jak mówię, produkt jest dwufazowy, no jak widzicie, mi już się niestety kończy, została resztka. Produkt jest dwufazowy, więc musicie go zawsze um, wziąć tutaj, wstrząsnąć. Um, jak widzicie, on ma pompkę. Pompka działa bez zarzutu. Po prostu rozpryskujecie sobie trochę po włosach, po czym włosy rozczesujecie. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że to jest produkt, który zawiera w sobie olejek z racji tego, że jest dwufazowy, więc używajcie go z umiarem, bo możecie sobie no nieestetyczne zrobić e, takie stronki na włosach, e, po prostu je obciążyć. Um, Ale to jest także produkt, który mogę Wam polecić. Dalej, będąc w temacie włosów, mogę Wam polecić lakiery do włosów z Balea. Tutaj mam taki z limitowanej edycji Trend It Up Crazy Vanilla i to jest um, o mocy czwórce. Um, te mają moc aż do szóstki. Czwórka to jest taki średni. Słuchajcie, te lakiery, one są tanie jak barszcz i wychodzę z założenia, że nie ma sensu kupowania jakichś tam L'Orealów, Elnetów, nie Elnetów, bo te lakiery do włosów robią dosłownie to samo co inne, są po prostu dużo tańsze. Drugi mam tutaj na przykład Ultra Power i to jest już taki typowy lakier do włosów, który może Wam zrobić kask. On jest o mocy piątce.
Jego już tutaj resztka została, ale naprawdę są fajne lakiery, można je godnie polecić. Jak mówię, wydaje mi się, że nie ma sensu przepłacania, jeżeli możecie dostać coś równie dobrego po prostu w mniejszej cenie. Przejdźmy może dalej do twarzy. Do twarzy mam na razie tylko jeden, dwa, przepraszam, dwa produkty, które mogę Wam polecić. Oba już u mnie widzieliście. Pierwszy to jest Cell Energy i to jest serum w olejku, czyli serum, które jest z pompką Airless. Tak, pompeczka działa bez zarzutu. No, nie chce się, o jest, sfokusowało się. Pompeczka działa bez zarzutu. W momencie, kiedy wydobędziecie sobie na dłoń, ten produkt jest żelowy, natomiast w kontakcie z waszą skórą zamienia się w olejek, w tłusty olejek. Natomiast bardzo fajnie się wchłania. Wiadomo, olejki wchłaniają się dłużej. Um, I to jest produkt, który ma, produkt, który ma sprawiać, że wasza cera będzie młodsza. No nie wiem, czy on to robi, natomiast bardzo ładnie ją nawilża i bardzo ładnie wygładza. Następnego dnia, kiedy rano wstaję, moja cera jest faktycznie widać, że mocno nawilżona. Czasem mam nawet wrażenie, że trochę taka jakby bardziej napięta. Ten produkt kosztuje coś koło siedmiu euro, więc jest no jak na Baleę dosyć drogi, natomiast też godny polecenia. I kolejny produkt, który Wam mogę z Balei polecić, który posiadam, to są takie chusteczki, ja już je Wam pokazywałam w zakupach. To są chusteczki takie te zwilżone, które możecie używać jakby do demakijażu, do starcia pierwszej tej warstwy, nie do kompletnego makijażu. Pamiętajcie, że zawsze trzeba potem jeszcze umyć twarz, jeszcze raz micelem przejechać, ale do takiego właśnie pierwszego zmywania są ok. Aktualnie są, tu jest na przykład edycja limitowana i ona pojawia się właśnie z takimi boksami. No ten boks jest stary, ja z tej limitowanej edycji boks oddałam Samancie, bo go nie potrzebowałam, bo ile tych boksów mogę zbierać. Natomiast wtedy to są chusteczki, które są w dwupaku i kosztują dwa euro czterdzieści pięć centów. Jak mówię, do zmywania właśnie pierwszej warstwy makijażu, do zmywania słoczy z dłoni, nie wiem, do przetarcia toaletki, są jak najbardziej ok. Z twarzy to by było, wydaje mi się, że na tyle. Teraz przejdźmy może do ciała i żele pod prysznic z Balea. Ja tutaj mam aktualnie już skończony After Sun, czyli ten po kąpieli słonecznej, który, no słuchajcie, dla mnie on pachnie naprawdę przepięknie. On pachnie tym, co tutaj jest pokazane na obrazku. I to nie jest tylko moja opinia, natomiast wiem, że nie wszystkim osobom zapach ten się podoba. E, dlatego no tutaj wiecie, ryzyk fizyk, bierzecie na własną odpowiedzialność. E, ten żel pod prysznic, on ma taki niebieski, taki turkusowy kolor. Myślę, że jeszcze będziecie mogli tutaj na dole zobaczyć.
Przepięknie się pieni, nie wysusza skóry, nie zauważyłam, żeby jakąkolwiek krzywdę mi robił. Akura-, akuratnie ten żel kosztuje osiemdziesiąt pięć centów, natomiast żele, z, powiedzmy z tej tradycyjnej sprzedaży, tak samo jak te limitowane chyba, kosztują pięćdziesiąt pięć centów i słuchajcie, myją, mają pojemność trzysta mililitrów, tak samo jak i ten. Pojemność trzysta mililitrów, myją, pienią się. Ja nigdy nie zauważyłam, żeby mi wysuszały skórę, mają przepiękne zapachy, więc wydaje mi się, że to także opcja, e, fajna opcja, żeby kupić sobie tanio właśnie żel do mycia. Zapachy nie utrzymują się jakoś mega, ale to nie o to chodzi, one mają Was po prostu te żele umyć. Em, dalej mam opakowanie już także puste. <clears throat> Po peelingu do ciała Balea Luxury, Luxury, nie wiem, każdy wymawia inaczej. I to jest peeling Golden Glema. Jest taka seria właśnie, do tego jest też żel pod prysznic. Kiedyś Wam go już pokazywałam, także bardzo fajny, taki złoty. I właśnie, no tutaj w środku już nic nie ma, ja to opakowanie wymyłam. Natomiast pachnie obłędnie, to jest zapach wanilii i paczuli chyba, tak, paczuli i wanilii. To jest peeling em, cukrowy, który ma bardzo, bardzo mocno zbitą i gęstą konsystencję. Te drobinki są wyczuwalne, bardzo fajnie peelinguje. Po, przy kontakcie ze skórą zaczyna się trochę pienić. Jest jeszcze inny peeling, peeling solno, solny w oleju, em, taki zielony o zapachu trawy cytrynowej, także jest fajny, natomiast no tamten pozostawia taką powiedzmy tłustą warstwę poprzez swój olejek, e, więc jeżeli Wam to nie przeszkadza, to i tamten mogę Wam polecić, bo oba bardzo fajnie e, peelingują skórę i są naprawdę mega wydajne. Em, balsamy do ciała z Balea. Słuchajcie, balsamy do ciała z Balea to jest niektóre, to jest taka rzecz, niektóre fajnie nawilżają skórę, tak jak na przykład ten tutaj. Akurat nie ten jest z limitowanej edycji i aktualnie go nie ma. One się pojawiają dopiero w okresie zimowym. <clears throat> I to są balsamy z czterdziestoprocentową zawartością olejku. Słuchajcie, jeżeli będziecie w D M-ie i chcecie balsam, który naprawdę bardzo fajnie nawilża z Balea, zwracajcie zawsze uwagę na produkty, które mają tutaj właśnie taki znaczek czterdzieści procent zawartości olejku, dlatego że te balsamy nawilżają rewelacyjnie. Ja mam inny balsam, który niedawno był w, powiedzmy limitowanej edycji która została wypuszczona na dwudziestolecie marki Balea i tamten, no niestety jest to zwykły balsam, który pomimo że pachnie przepięknie ciastem cytrynowym, nie nawilża zupełnie. On się wchłania, zapach utrzymuje się przez jakiś czas i potem znika. Dlatego tutaj też różnie to bywa. Jeżeli macie zwykłą skórę, to coś takiego Wam wystarczy. Jeżeli macie suchą skórę, no to polecam te właśnie z zawartością czterdziestoprocentową olejków. Jest taki balsam, który jest w stałej sprzedaży, w takim, powiedziałabym, brzoskwiniowo-beżowym opakowaniu, który kosztuje, nie wiem, też niecałe dwa euro, który także ma właśnie czterdziestoprocentową zawartość olejków i sprawdza się rewelacyjnie, do tego pięknie pachnie, aczkolwiek produkty z Balea, one w większości pachną przepięknie. No i słuchajcie, ostatnie dwa produkty, które tutaj mogę Wam teraz pokazać i polecić, to są produkty do, do golenia, tak? E, tutaj mam żel do golenia o zapachu grejpfruta, różowego grejpfruta i <clears throat> ja lubię te żele, one mi krzywdy nie robią, golą nogi, e, pięknie pachną, aczkolwiek wiadomo, no ten zapach także się tutaj nie utrzymuje, natomiast są e, tanie, bo kosztują euro dwadzieścia pięć e, i mogę Wam je polecić, jeżeli lubicie żele. Są też naprawdę o różnych zapachach, są też takie o neutralnym zapachu, e, są także żele, które em, jakby mają bardziej organiczny skład. Tutaj tylko jedyne co, no to różnią się też ceną, em, ale to są produkty, które mogę Wam polecić, jeżeli nie macie jakichś większych problemów, e, na przykład właśnie z goleniem nóg. Natomiast jeżeli macie, no to produkt, który mogę Wam polecić, to jest olejek do golenia. Słuchajcie, olejek ma pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. Prezentuje się tak, o jak widzicie, ma pompeczkę, pompeczka działa rewelacyjnie, nic mi się tutaj nigdy nie zacinało. Produkt zużyłam do samiusieńkiego końca i ten olejek bardzo ładnie nawilża skórę. Wiecie, że znalazł się w ulubieńcach, ostatnio widzieliście go w denku i to jest produkt, który jedy-, jedynym jego minusem jest to, że zapycha szybką maszynkę, ale myślę, że jeżeli używacie tych jednorazowych, no to po prostu się ją wymieni i tyle. Także kochani, słuchajcie, z Balea wydaje mi się, że to by były wszystkie produkty, które miałam Wam do pokazania dokładnie. To były wszystkie produkty, które miałam Wam do pokazania, które mogę Wam na chwilę obecną polecić, pokazać, e, powiedzmy wizualnie. Natomiast tych produktów jest dużo więcej. Są maski do włosów, które z Balea są bardzo fajne i także niedrogie. No, e, są kosmetyki do twarzy, które też nie są złe. Ja natomiast aktualnie nie posiadam, więc więcej produktów Wam tutaj polecić i pokazać nie mogę. Także słuchajcie, jak mówię, to by było na tyle.
W kolejnej części pojawią się produkty z Alverde i oczywiście kolejna część pojawi się jutro, także żegnam się z Wami, widzimy się jutro, pa pa!